Opuściłem budynek wahadła, gdzie odbywały się prelekcje. O, pogoda jest jaka jest. Jestem nad jeziorem Smętowo. Ludzi za wielu nie ma. Może później opady ustaną i mieszkańcy tutaj Brześcia odwiedzą to miejsce. Idę dalej się przejść. W dniu jutrzejszym za to powinno być więcej ludzi, w tym z Włocławka i z dalszych miejscowości. Będzie piknik historyczny przy wałach, przy dawnym murze. Tutaj mamy rekonstrukcję domu, chaty trapezowej. Przede mną obozowisko. Tutaj panie działają, ogrzewają się przy ogniu. Warunki są hardkorowe, ale takie też były wiele tysięcy lat temu.
Było nawet gorzej.
No,
Zapraszamy serdecznie.
Tak, zapraszamy.
Zapraszamy do namiotu, jeżeli pan ma ochotę.
ja się ogrzeję trochę chwilę.
Zapraszamy.
Proszę bardzo.
A co tu będzie takiego fajnego pod tym namiotem?
Wszystko. <laughs> Wszystko jest super.
Wszystko, co oferowali, najlepsze rzeczy.
Znaczy tak, może zaczniemy od największego sprawcy, że tak powiem, dzisiejszego festynu, czyli od kultury brzesko-kujawskiej. I tutaj mamy przedstawicieli, to znaczy w postaci naczyń.
Super.
To są przykłady naczyń, których używały społeczności neolityczne, które zamieszkiwały Brześć Kujawski w neolicie. A mniej więcej było to stanowisko gdzieś tu położone.
A panie z Brześcia są?
Ja jestem spod Brześcia, a dziewczyny są z Polski,
Aha.
No, <laughs> daleko.
daleko.
A to znaczy?
Okolice Piły, a tutaj Śląsk?
Śląsko-Polski.
Tak, tak.
No to nieźle.
Także z całej Polski, jak widać.
No.
Tak.
I mamy też bardzo ciekawe, zagadkowe naczynie. Myśli pan, że do czego mogło służyć?
No wtedy makaronu raczej nie gotowano.
No nie.
Dobrze.
<laughs>
No ale do odcedzania może jakiś ziaren? Nie wiem. No wody generalnie chyba, co czy nie?
Ogólnie bardziej w stronę mlecznych produktów, czyli do produkcji sera i są to jakby najstarsze dowody na świecie na produkcję sera.
Aha. Mhm.
Najstarsze mają 7,5 tysiąca lat, jednak te z Brześcia Kujawskiego tutaj odkryte mają 5,5. I w latach 70. Piotr Bogucki trafił na fragmenty naczyń właśnie z takimi dziurkami i początkowo uznawano to jako fragmenty jakiejś piecy może, ale w latach 80. pojechał do znajomych na wieś i tam zobaczył cedzak na ser i stwierdził, że to było do produkcji sera, ale nie miał możliwości jakby potwierdzić tego.
I <laughs> o, woda. I dopiero w 2011 <laughs> roku w Brytanii dokonano analizy jakby pozostałości tego na ściankach, czyli tak zwanych lipidów. I się okazało, że faktycznie on miał rację.
Mhm.
I są dowody na to, że po prostu w tych naczyniach były przechowywane właśnie produkty mleczne typu sery. I takie sery mogły być wytwarzane ze względu na nietolerancję laktozy i żeby właśnie poszerzyć swoje jakby <laughs> wartości jedzeniowe, produkowano sery, żeby pozbyć się tej serwatki, która ma największą ilość laktozy. I właśnie w ten sposób jakby też mogło się to przyczynić do produkcji tych serów i właśnie te naczynia są dowodem na te sery.
Tutaj mamy żarno, czyli ta część na dole, oczywiście zboże i mamy rozcieracz, czyli ten kamień, który trzymano w ręku i ciągłymi, posuwistymi ruchami ucierano, aż powstawało jak najwięcej tej mączki tutaj, która już zaczyna powstawać. I w ten sposób. No. Więc niestety wszystko ręcznie. Tak samo ceramika również powstawała z takich cieniutkich wałeczków po prostu, jak z plasteliny robiono, sklejano je i później wypalano w ognisku. Więc ani pieca, ani koła garncarskiego.
Oczywiście z gliny.
I to jest oczywiście glina z domieszkami, czyli takimi różnymi dodatkami. Więc tutaj mamy jakby kulturę brzesko-kujawską, a tutaj przechodzimy do kultury pucharów lejkowatych.
Pucharów lejkowatych.
Nazwa się wzięła od pucharów lejkowatych. I tutaj już panu pokażę, które to jest naczynko. Już, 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 już. O, to jest to. Mamy puchary lejkowate, czyli chodzi o tę krawędź, ten wylew, czyli taki lejkowaty i w kształcie jakby pucharka. Więc to są puchary lejkowate, są najróżniejsze naczynia i takim najbardziej charakterystycznym po pucharze lejkowatym są flasze z kryzą. Mamy tutaj flasze z kryzą. Archeolodzy robili różne badania, różne analizy. Do czego to mogło służyć? A takim najbardziej popularnym skojarzeniem jest to, że gdy się odwróci, wygląda jak główka makówki. I znaleziono jakieś ślady, które wskazują na to, że mogą być jakby przechowywane w tym substancje jakieś psychodeliczne, coś takiego. Więc mogło to być używane na przykład w rytuałach, gdzie jakoś chcieli w jakiś sposób odurzyć. No oprócz tego oczywiście mamy różne zwierzątka, które mogły być zabawkami, albo...
Czy generalnie właśnie w kulturze pucharów lejkowatych panował taki kult barana, co jest właśnie zauważalne na przeróżnych naczyniach.
Mhm.
Czy to właśnie uszka mają takie baranie łby, czy właśnie inspirowane takie rogi.
Tak. Tak. I koleżanka ma jedno z ciekawszych naczyń.
Tak, mam jeszcze wazę z Bronocic i propos też jakby najstarszych odkryć. Jedno z najstarszych przedstawień wozu właśnie znajduje się na tej wazie. Być może to jest właśnie scenka rodzajowa, czyli przedstawienia pól, płynącej wody i właśnie jest ten wóz czterokołowy, więc jakieś jedno z najstarszych przedstawień też dowód tego, że mogli używać takich narzędzi właśnie.
Takie to mówimy najstarsze na świecie.
Tak, przedstawienie wozu.
Także tak.
Jedno z najstarszych, bo też
No. Tak.
Ta Mezopotamia, okolice się...
okolice Anatolii, tak.
No.
A na Śląsku co tam wykopano?
A na Śląsku to wiadomo.
Bronocice blisko.
Bronocice blisko, ale to bardziej Kraków właśnie,
Bronocice blisko, tak.
Tak.
okolice Krakowa niż Śląsku faktycznie, ale...
A co to za bębenek?
To też jest bębenek gliniany.
Gliniany bębenek skórzaną właśnie
Kultury pucharów, tak.
Podstawę ma glinianą i ma naciągniętą tutaj skórę ze ścięgnami zwierzęcymi owiązany i trochę
naciągniętą.
On jest teraz mokry i tak.
nam mokre zamokło, więc ten dźwięk też będzie zniekształcony, ale właśnie
Tutaj mamy też wiertarkę, bo na przykład, żeby wykonać ozdoby, tak jak na przykład mam tutaj przewierconą dziurkę na wylot, ale też takie nawiercone małe otworki, no to wykorzystywano taką wiertarkę, to jest gliniany obciążnik, a tutaj jest wiertło, które jest wykonane z krzemienia i po
Mhm.
I to właśnie później jakieś kości można, kły.
prostu w ten sposób się nabijało i... Znaczy ja teraz, bo to muszę zrobić...
Czyli podobne urządzenie było do rozpalania ognia też, nie?
No,
Znaczy podobnie działało, tak? Zasada?
znaczy oni wtedy używali do rozpalania ognia krzemienia i krzesiwa, to zupełnie inaczej, bo to uderzanie po prostu krzesiwem o krzemień.
Aha. Aha.
Ale generalnie to w ten sposób ta wiertarka działała i wierciła faktycznie, no ja delikatnie, bo sobie przewiercę rękę. Także tutaj też najróżniejsze kościane i takie krzemienne akcesoria, sierpy, jakieś tłuczki krzemienne, wszystko to tutaj, to czarne, co pan widzi tu, czy na strzałach, to jest dziegieć, czyli tak,
sierpy, ciosaki, tak jak tutaj i z poroża też ciosak.
tak.
To jest to coś, w czym zanurzył się Bohun.
Tak.
Z ogniem i mieczem, nie?
Tylko on bardziej rozcieńczone miał, bo to taka smolista, bo to jest smoła z brzozy. A tu mamy najróżniejszego rodzaju strzały, które mają groty krzemienne lub kościane. To jest kościany, tutaj mamy krzemienny, to znowu ten dziegieć. Ewentualnie ścięgna jeszcze zwierzęce były wykorzystywane lub sznurek z jakichś roślin.
Też harpuny wykonywane z kości do na przykład no, łowienia ryb.
Tak. Czy haczyki na przykład kościane.
<laughs> Tak.
Mhm.
W zależności od tego, jaki region.
No nawet gwizdek mamy właśnie.
A co tutaj za tkanina jest i do czego służą te ciężarki, kamienie?
To jest pionowe krosno tkackie. One służą do tego, że nam obciążają tę tkaninę.
Mhm. Ułatwienie pracy, tak jakby, tak?
Tak, bo ono...
Tak, bo jeżeli nie obciążymy tych nitek, no to jakby one nam się poplątają, a tak mamy je napięte i jesteśmy w stanie przeplatać.
To się rusza wszystko.
Możesz mi przytrzymaj proszę, bo to krosno generalnie działa na takiej zasadzie, że gdy przełożymy już nitkę w ten sposób, w takim ułożeniu, wtedy luzujemy to i wtedy one, te, które były za tą belką, idą nam do tyłu i możemy przełożyć nitkę w kolejny sposób. Następnie znowu zakładamy to na krosno i znowu w ten sposób. To nam bardzo ułatwia pracę. Idzie szybciej, bo nie musimy rozplątywać każdej nitki osobno. Dzięki temu po prostu faktycznie takie materiały wychodzą. Z takiego materiału robili wszystko, bo to mógł być, nie wiem, dywan, to mógł być materiał na ubrania, z tego później to było zszywane za pomocą igieł kościanych.
Im bardziej też kaczka zaciśnie węzły tutaj, no to tym bardziej jakby będzie ściśnięte i bardziej jakby...
Najróżniejsze. Tak. No inna tkanina wtedy wyjdzie, no i też inne nici. Jeżeli nić, inna grubość, inna długość, to do innych jakby rodzajów tkanin, do innego przeznaczenia tych tkanin to było wykorzystywane.
To dziękuję za obszerną relację.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Jednocześnie tutaj prezentowaliśmy taką dosyć prostą technikę pozyskiwania samej miedzi z malachitu.
Tutaj udowodniliśmy kiedyś, że nawet 10 tysięcy lat temu człowiek już potrafił miedź wykonywać właściwie bez większego problemu, nie posiadając jako takiego zaplecza technicznego, nie jest to konieczne.
Aha.
Okazuje się, że ten cudowny metal robiono z bardzo ładnego kamyczka. Pokażę wam przykłady. Tu jest miedź robiona. Mamy tutaj pojemniczek z tym sproszkowanym kamyczkiem, a to jest przykład bardzo, no, takiego dosyć prostego skrzepu miedzi w takim prostym palenisku w ziemi.
Mhm.
Nie trzeba było, tak jak mówiłem, żadnych tutaj specjalnego zaplecza technicznego. Historia naszej cywilizacji, ona jest nierozerwalnie związana z metalurgią. Właściwie zaczyna się od zainteresowania chemią barwników.
Mhm.
Homo sapiens nawet 40 tysięcy lat temu używa dwóch barwników. Maluje swoje ciała na zielono, sproszkowanym malachitem. Maluje też swoje ciała na czerwono, ochrą. Jeden jest rudą miedzi, drugi jest rudą żelaza.
Mhm.
Niezaprzeczalnie dzisiejsza cywilizacja jest związana z metalurgią. I gdyby nie zainteresowanie tą chemią barwników, no cóż, siedzielibyśmy w gruncie rzeczy dzisiaj na drzewach. Wszystko zaczyna się od chemii barwników.
To dziękuję wtedy za wykład.
Prosty metal robiono nawet przy użyciu drewna.
Mhm.
Proces produkcji nawet 3 minuty trwa. To jest bardzo prosty i w ogóle nieskomplikowany.
Mhm. No tam widzę mieszek, tam jest, tak?
To jest, czy tak, nie mamy dowodów, że takich miechów używano w neolicie, natomiast najstarsze wizerunki, inaczej, do procesu tworzenia miedzi jest potrzebny nadmuch powietrza. Nie ma tutaj innej możliwości. Najstarsze wizerunki miedziowników z macew egipskich, oni podawali powietrze trzcinkami. No u nas ktoś próbuje przetapiać miedź, ale to dopiero w pucharach lejkowatych, czyli troszeczkę później. Raczej wszystkie wytwory, które do nas dotarły, są importami. Tutaj używano albo czarnego bzu, albo rdestu. One mają formę rurek, którym podawano powietrze. No my tutaj użyliśmy miecha po prostu średniowiecznego.
Aha. No tak. Co tutaj dobrego jest do jedzenia?
Wszystko jest dobre.
A to jakaś potrawa taka z zamierzchłych czasów?
Znaczy tak, nie, jak potrawy w zamierzchłych czasach wyglądały, możemy się tylko domyśleć, a my tutaj mamy, zajrzymy do gara?
No.
Mamy tutaj jakąś tam kaszę, ciecierzycę, soczewicę, trochę mięsa.
Aha.
Pyszne.
Pewnie tak, zwłaszcza przy tej pogodzie.
Ciepłe.
Dzień dobry, można zajrzeć do wigwamu? Smacznego. Skąd jesteście?
Ze Starachowic.
Starachowice? To jest południe Polski?
Świętokrzyskie.
Aha.
Dzień dobry.
Dobry. Czy w taki sposób wyrabiano pierwotne łodzie?
Tak jest. Żeby potem je zwodować, ale to jest kawał ciężkiego chleba. Bo to wszystko musi być wyżarzone, żar musi wytrawić strukturę drewna i wtedy dochodzi do czegoś takiego, że mamy przestrzeń, żeby usiąść.
Aha.
To było takie małe dziecko, kiedyś w Głowie, które zbierało okruszki saganów.
Tydzień robi taką
Dłużej. Dla pojedynczej osoby. Tak. I niech się żarzy.
Taka stabilna byłaby się mogła też wywrócić, nie po prostu.
Dobra, tylko to tak jest przystosowane do tego. No, nie, jestem z Inowrocławia.
A pan z Brześcia jest, czy? A, z Inowrocławia.
Tak kiedyś ludzie ciężko mieli.
To łatwe życie nie było.
O. A tu kawał sosny takiej ze stuletnia chyba.
No, ciężko mi powiedzieć. Można policzyć zdrowie.
Nie, ale mi chodzi jakiś tam zarabiać. Chodzi o to, żeby było fajne miejsce,
I wykręcać.
Dobry.
żeby czuć poparcie, że coś robimy, bo my mamy świadomość, że niczego się nie robi od pierwszego razu.
Dobry. No, dobrze.
Nie? Natomiast mówię, Wojtek rzucił, on tą imprezę robi na jakiś obiekt jest ściągnął nam 30 osób.
A to jest przyrząd do rzucania tą...
Myślę, że ponad 3 osoby.
Tak, to jest tak zwany miotacz oszczepów.
Mamy w swojej grupie
Aha.
W języku Azteków nazywany super!
który...
Nazywany atlatlem u
Całkiem nieźle.
Też
Inuitów nazywa się to nukuka, u aborygenów wobera.
on zaczynał w jazzu Żegara, który jest Sojka, jest Sojka ten Killer, to jest on.
Jest to przedmiot, który znamy z wykopalisk mniej więcej około 30 tysięcy lat ma taki przedmiot.
I on mi grał
Nigdy nie myślałem, że takie oszczepy miały lotki też sterownicze.
na którego musiałem dopolować, nie?
W przypadku tych, które my robimy, mają lotki, natomiast u aborygenów, w przypadku wobery, to są bardzo długie kije, które osiągają około 2-2,5 metra, natomiast są z przodu dociążane przy użyciu kamienia, ze względu na to, że musi być jednak siła nośna.
No ale teraz facet, który ma, wiesz, 60, tam mieszka w Lublinie już od studia, to poznaliśmy się w ja działam w dyskotece 26 lat.
Jeżeli nie ma lotek, no to nie stabilizuje się lot, więc aborygeni z racji tego, że nie mają tak naprawdę, nie mają ptaka, który mógłby dać takie mocne lotki, twarde, bo tu mamy akurat twarde wykorzystane.
Marek jest gotowy od 3 pokoleń. Normalnie jak wchodzisz to specjem od BHP i wiesz, ja jestem archeologiem.
Pamiętaj, żeby miotacz rękę, nie? No, żeby cię nie skręcało, no.
Michał
I aborygeni używają takich, natomiast u nas przyjmuje się, że były takie.
jest po archeologii, on nie skończył, ja byłem 9 lat wykładowcą.
Są znaleziska podobnych oszczepów, niestety są ślady, że były klejone, ale samych lotek nie udało się znaleźć.
Zrobiłem doktorat na szczęście
Co ciekawe, my znajdujemy już tak, o, super, my znajdujemy już takie bardzo dobrze wykonane, bo tutaj miotacz oszczepów jest zrobiony z drewna, natomiast te, które my znajdujemy, kultury magdaleńskiej, one są wykonane na przykład z poroża renifera. I one są pięknie rzeźbione, mamy tam figurki różnego rodzaju, przedstawienia zwierząt i mamy haczyk, bo najważniejsze to jest po prostu, działa to jak dźwignia.
To co, płyniesz nami? To wiesz, później tam, bo ja to po prostu wiesz, ale na spokojnie, to kwestia, wiesz.
Wykorzystujemy dźwignię w tym momencie, więc dodajemy sobie dodatkowego impetu.
Nie wiem, czy Wojtek będzie chciał, to Andrzej,
Mogę spróbować? Ja raz rzucę, żeby pan zobaczył, jak tak.
się bawi, to nie
Uszkodził tego białego.
Wie pan co, stąd mógłbym dorzucić, ale nie będziemy tego robić.
O!
Jeden, postaramy się jeszcze drugim tak ładnie rzucić, żeby nie było.
Ale nie, no ja muszę...
Miotacz oszczepów.
A patrz, tam, tutaj, patrz.
I pach.
No.
Nie za dużo siły, głównie do polowania na renifery, na duże stada zwierząt. Ale można też pojedynczo do pojedynczego.
Co to za amulet?
To?
No.
Ząb wielkiego krzemieniarza, czyli szabla dzika, no proszę pana, no.
Całkiem nieźle.
Człowiek pracuje, no to stać go na takie gadżety, na małe ząbki.
No tak. No super.
Natomiast formalnie, no to jest to ząb, który powoduje, że czuje się silniejszy, no bo to jest dzik, który ważył ponad 150 kg, czyli już moja klasa wagowa, no ale to ja noszę jego ząb, a nie on mój, no to o czym świadczy.
Mhm. Czyli myśliwy przejął tak jakby jego siłę.
No, to jest pierwsza impreza, która usiłuje spopularyzować epokę kamienia.
Mhm.
No i my tutaj pokazujemy różne działania z epoki kamienia. Ja jestem akurat krzemieniarzem, chociaż przyszedłem do kolegi łucznika na chwilę, żeby ogrzać ręce i nogi przy kawie.
Co to za bębenek?
Trzeba kolegę trochę do...
Aha, mobilizacja.
Rytm trochę.
Aha, czy kolega z Gniezna, ale Michał dołoży do ogniska. No, drewno się kończy. Trzeba wiosłami dołożyć.
Powiedzieć w kilku zdaniach, co tu mamy za stanowisko.
A dzień dobry. Tak, obróbkę krzemienia, którą kolega prezentuje.
A dzień dobry, dzień dobry. Mhm.
Wyszedł. Tutaj czyścimy skórę, czy wyprawiamy skórę, surową skórę wyprawiamy narzędziami krzemiennymi i mamy jeszcze elementy prymitywne związane z rybactwem.
Jak zauważyłem, to kolega chyba skoczył do sąsiedniej wioski zapoznać tam kobiety, może rodzinę chce założyć.
Może raczej nie, może bardziej z łuku postrzelać. Bo zajmuję się łucznictwem, czyli koledzy tam trenują łucznictwo.
Aha. Aha, no ten jeden tak, ten, odpoczywa sobie trochę.
Czy jak tam podejdzie pan zobaczyć, jak koledzy strzelają, to oni strzelają z łuku.
Aha, a już tam byłem.
Trenują.
Aha.
Natomiast kolega też wykonuje strzały.
Aha.
Poszli ćwiczyć albo sprawdzać, jak nowy łuk się sprawuje.
No super, super.
Natomiast tutaj możemy zobaczyć wszelkiego rodzaju przedmioty krzemienne używane w kradzie. Oczywiście są to kopie, są to rzeczy wykonane przez nas, przez kolegę, są to siekiery, są to topory, odpady krzemienia, wiory, noże krzemienne.
Mhm.
Wszystko to, co kiedyś było używane przez dawnych mieszkańców tego tutaj terenu, no, bo tutaj dlatego też jesteśmy.
A pan tutaj z okolic jest?
Jest to akurat Biskupina.
O, tam jeszcze nigdy w życiu nie byłem.
Zapraszamy jak najbardziej. Taka ma wioska.
No ale bardzo znana taka wioska, nie?
No właśnie. Tak.
Pani, dziękuję.
Proszę.
Także możemy sobie wieczorem. Tak. Też mamy krosno pionowe ze zwierzętami wina, ale niepopalonej, bo wina niepopalona wody jest cięższa.
Myśmy wiercili z jednej strony, to jest o 50% wielka szansa, że bursztyn pęknie podczas przewiercenia.
Tak myślałam, <laughs> teraz pomyślałam właśnie.
To jest jak ze szkłem, jak na krawędzi pukniemy, to się rozleci. Tutaj właśnie jak dochodzilibyśmy do końca, do krawędzi, to może po prostu pęknąć bursztyn.
Skąd jesteście?
A my? My jesteśmy z okolic, to znaczy między gminą Lubraniec a Izbicą Kujawską.
Aha.
Mieszkamy niecały kilometr od grobowców w Sarnowie.
Tak jak i dzisiaj można opatrzyć, kobiety chcą błyszczeć.
Tak.
Ale nie tylko, czasem na niektórych mężczyzn patrzą, to też chcą być na centrum.
No, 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 no zawsze się miały lubić pokazać.
Tak, ale szczególnie kobiety. I tak jak mówiło się na przykład, że antyk, tamta Grecja, to tak pięknie te rzeźby, takie biały marmur, tak, tutaj są takie subtelności, a tak naprawdę one były pomalowane, wszystkie rzeźby, i można je porównać, ten malunek tej twarzy tak całej, to troszkę jak do rosyjskiej kobiety, tak? Czyli taki ostry, że rubinowe prawie usta, tak?
O. No, no, usta, tak.
Oczy takie super jaskrawe, makijaż.
Makijaż taki, tak, tak, tak.
Potem w Rzymie, to jest znamy z Rzymu, że w Rzymie były kobiety, bardzo mocno się malowały, jeszcze bardziej na to narzekali właśnie, że to powoduje też różne choroby.
No.
To już zauważyli wtedy, że używając bieli ołowiowej, bo chciał mieć białe bardziej twarze, biel ołowiowa powodowała dużo schorzeń, szczególnie szaleństwo, tak?
No. No tak, tak. Zatrucie przez skórę to natychmiast szło, nie?
Tak. Ale też i były różne inne, bo